Dzień dobry, Marcinie.
Dzień dobry, Pawle, dzień dobry, drodzy słuchacze.
W dzisiejszym odcinku, piątkowym, jakkolwiek go nazwiemy, bo jeszcze nie wiemy, czy to będzie słowo na niedzielę.
Cały czas czekamy na feedback.
Tak, chcemy rozprawić się z mitem 10 tysięcy kroków dziennie. No bo przyjęło się, że jak robisz 10 tysięcy kroków dziennie, to jesteś zdrowym człowiekiem i każdy powinien tyle robić.
Nie no, umówmy się, na pewno sam przynajmniej raz w życiu sprawdziłeś, czy zrobiłeś te 10 tysięcy kroków.
Aha.
Na pewno miałeś taką fazę.
Ależ.
Ty nosisz Garmina, więc założę się, że Garmin pokazuje ci, ile zrobiłeś kroków dziennie. Liczyłeś to kiedyś?
Oczywiście.
No oczywiście, że też.
Miałem taką fazę na 10 tysięcy kroków.
Ja też.
Tak, tak.
Ja też. W Garminie jest taka aplikacja Garmin Connect, ci co mają Garmina to wiedzą, że jest taka aplikacja na telefon i tam można różne odznaki zdobywać, jakieś takie, wiesz, kamienie milowe.
Mhm.
I ja kiedyś uczestniczyłem w takim bezsensownym wyścigu szczurów, w którym ścigałem się z kolegami i że ktoś tam wychodził na spacer, to robił tyle kroków, ktoś poszedł na trening, ktoś poszedł na jogę.
Tak.
Było tak, że na przykład trzeba było zrobić trening w pierwszy dzień roku, bo wtedy dostawałeś odznakę za trening pierwszego dnia roku, mimo że pół Polski skacowane albo więcej, a i tak ludzie robili trening, bo wiesz, żeby była jakaś odznaka. No i słuchajcie, okazuje się, że tak naprawdę to nie, że jakimś tam amerykańskim naukowcom lata temu wyszło w badaniach, że te 10 tysięcy kroków to jest taka magiczna liczba i po nich już będziecie zdrowi. Nie.
Mhm.
Otóż 10 tysięcy kroków zostało wymyślone przez speców z marketingu z Japonii, którzy przy okazji olimpiady w Tokio postanowili, że będą sprzedawać krokomierz, który w tłumaczeniu z japońskiego na polski właśnie oznaczał krokomierz 10 tysięcy, licznik 10 tysięcy kroków.
Odliczał do 0 do 10 tysięcy, a później się zawieszał.
Po prostu 10 tysięcy to taka fajna, dobra liczba, do której można by rzeczywiście dążyć.
Aha.
Mniej więcej tyle normalnie ludzie kiedyś chodzili, pewnie teraz byłoby to trudne do sprzedania, jakbyśmy tak po prostu teraz zaczęli, gdyby nie ten nasz background, że już tam od lat mamy tą liczbę w głowie i tak naprawdę to nie jest to jakaś magiczna liczba, że poniżej tych 10 tysięcy kroków jesteśmy mniej zdrowi.
Mhm.
Absolutnie nie. WHO zaleca nam od 150 tam do 300 minut umiarkowanej intensywności fizycznej w ciągu tygodnia albo 75 do 150 minut intensywnej aktywności tygodniowo. Wiemy oczywiście, że chodzenie to podstawowa umiejętność. To jest najprostszy ruch, jaki możemy sobie wymyślić tak naprawdę. I że jest to przede wszystkim sposób na odżywienie stawów. Po prostu podczas ruchu maź stawowa nam odżywia je. Brak ruchu, jak zapewne wszyscy wiedzą, grozi poważnymi chorobami. Przede wszystkim prowadzi do choroby zwyrodnieniowej stawów.
Mhm.
Wielogodzinne siedzenie powyżej 8 godzin dziennie jest naprawdę, wedle badań, naprawdę szkodliwe. Ale dotarłem też do paru ciekawych informacji, że tak naprawdę Wielogodzinne stanie w jednej pozycji też może być szkodliwe, po prostu przez izometryczne napięcie, ciągły skurcz.
Czyli stojące biurka tak naprawdę to nie do końca.
Stojące biurka. Tak naprawdę nie, wcale nie spalisz więcej kalorii.
Mhm.
Oczywiście może się trochę poruszasz, ale to widzę to tak. Siedzisz, wstajesz, stoisz chwilę, znowu siadasz i po prostu się ruszasz, a nie, że 8 godzin stoisz, jak wiesz, jak w Castoramie ten pan, co doradza, żeby weź pan tą śrubkę albo weź pan ten młotek, nie?
Mhm.
To to nie jest zdrowe, tak naprawdę.
Okej.
Wiemy, że ruch poprawia krążenie na zasadzie pompy mięśniowej. Znaczy, nie, mam nadzieję, że wiemy. Jak nie wiemy, to się właśnie teraz dowiedzieliśmy. Serce pompuje nam krew, ale dzięki temu, że mięśnie, że się ruszamy, to ta krew z powrotem jest wysyłana do serca.
I układ limfatyczny tak samo, że serce pompuje krew, ale nie mamy pompy żadnej oprócz mięśniowej do tego, żeby limfę pompować w organizmie.
Dokładnie, ten mechanizm to taki mechanizm tak zwany powrotu żylnego.
Mhm.
I na przykład dotarłem do ciekawych informacji. Jeżeli nie ruszalibyśmy się, nie chodzilibyśmy, tylko na przykład przemieszczalibyśmy się tylko na rolkach, na rowerze, na nartach, to w tym mechanizmie nie brałyby udziału nasze stopy. Stopy i łydki. W tych stopach i łydkach krew byłaby zatrzymywana, co może niestety prowadzić do niewydolności żył, no żylaków na przykład.
Mhm.
No, znam paru kolarzy, którzy się z tym mierzą, albo narciarzy, którzy mają z tym poważny problem po skończeniu kariery i jest to godne rozważania, żeby może faktycznie w swoim treningu, to akurat mówię o sportowcach, umieścić też bieganie, a w swoim codziennym życiu, nie jesteśmy profesjonalnym sportowcem, umieścić po prostu chodzenie. Najzwyczajniej w świecie. I tak, jest pełno badań, zresztą zamieszczę w notatkach, jest pełno badań, które mówią, jaka jest magiczna liczba, tak mniej więcej 7,5-8 tysięcy kroków.
Mhm.
Okazuje się, że to już wystarczy, żeby już było ok z tych wszystkich powodów, które zostały wymienione wcześniej.
Mhm.
Natomiast odpowiedź brzmi tak, jest to dobra liczba, im więcej, tym lepiej, ale nie przykuwaj do tego najważniejszej uwagi. To nie jest tak, że jak zrobisz 10 tysięcy kroków dziennie, to już możesz iść na kepsa albo zagryźć snickersem. Po prostu to jest jeden ze wskaźników i tyle. Nic więcej.
Okej. Okej. To, co się sprawdza, przynajmniej w moim przypadku, to to, co powiedziałem na początku, czyli że zamienić kroki na minutę aktywności. Jak zamieniłem sobie w moim planie treningowym ilość przebiegniętych kilometrów na minuty aktywności fizycznej podczas biegania w tygodniu, to efekt jest dużo lepszy, bo nie fokusuję się, że muszę przebiec jeszcze 15, tylko muszę zrobić jeszcze x minut po to, żeby spalić y kalorii, po to, żeby mieć efekt Z i to się sprawdza najlepiej.
Tak. Tak. To nie dlatego jesteś fit, że 10 tysięcy kroków robisz dziennie, ale dlatego, że się po prostu ruszasz.
Tak. No. Także dziękujemy za dzisiaj. Oto było słowo na niedzielę.
Powodzenia na spacerach. Cześć.
Cześć.